Łódzkie Orientarium ma następnych lokatorów. Są to pseudogawiale, tomistomy. Przyjechały one z ogrodu z Dwór Kralowe. Jest to Kraken, jeden z największych krokodyli w Europie. Ma ponad pięć metrów długości, prawie pięćset kilogramów wagi. Jego partnerka Penelopa, ona jest dużo mniejsza, bo około stu kilogramów. Kraken jako ten samiec, który jest większy i odważniejszy, od razu zaczął penetrować cały swój wybieg, basen, a Penelopa ma trochę inny charakter i na razie kryje się w zakamarkach, więc będzie trzeba dłużej poczekać, żeby ją zobaczyć.